Ja się wcale nie wlokę. Ja po prostu dostojnie kroczę, bo ja jestem łoś. Łoś i jeż. Mało tego, łoś jak łoś to przecież ktoś. Ale ten jeż? Nie dość, że jeż, to jeszcze różowy.
Opuszczenie Dobrego Lasu konieczne jest ze względu na planowaną jego wycinkę i budowę sklepu prowadzącego sprzedaż rzeczy wszelkich, aczkolwiek w większości niepotrzebnych. Strach pomyśleć.
Tak. Ale czy znajdziemy gdzieś taki drugi dobry las?
Musimy się wyprowadzić i już.
Ale czy oby na pewno pewnym to jest? No rozważam tak po prostu.
Musimy się przebrać.
To może jakiś garnitur się dla mnie znajdzie. Jak my znajdziemy ubrania?
Oj, no przecież mało tutaj ludzie zostawiają u nas różnych różności, a to jak na biwak przyjadą, a to jak na spacer, a czasami to przyjadą tylko po to, żeby zostawić. Nie, to też nie. To, o zobacz, zobacz, to jest garnitur. Garnitur jak ta lala, na kolana powala.
Ma tak, tylko łoś, czyli ktoś, no tak, tak.
I co, jak?
Przyzwoicie.
Gdzie to jest? I marsz! Raz, dwa, raz, dwa! Tylko mi głowę zawracacie. Stój, marsz, stój, marsz!
Może ja.
Przepraszam, przepraszam.
Zanim się stąd wyniesiemy, chciałbym się przejechać autobusem. To takie moje marzenie.